Witam wszystkich hodowców, jest 1 sierpień. Mamy ostatni lot, 610 km. Semi-National, to znaczy się taki półnarodowy. Cała północ Francji, chyba 6 regionów razem, 6000 gołębi wypuścili. Mieli wczoraj puścili, ale tam na południu była zła pogoda. Puścili dzisiaj 9:20. Silny boczny wiatr, nie wiem, jak te gołębie polecą. Zobaczymy ile, czy 80 czy 90, nie wiem. Ale boczny. Zobaczymy, czekamy. Olola. Chciałem wam powiedzieć i obalić wszystkie mity hodowców. Ci, co twierdzą, że na ospę się tylko raz w życiu gołąbka szczepi i ospę się nie zarazi. To wcale nieprawda na 120%. Mam tu gołąbka koło siebie turbo. Zaraz go pokażę wam. 2007 rok, jeden z najlepszych moich gołębi. On był 4 razy pierwszy, 9 razy drugi i 60 konkursów w ciągu 5 lat. Jansen 100%. O właśnie, pokażemy go pięknie. 2007 rok. O. Teraz proszę zobaczyć. I załapał ospę. O. Zobaczcie się tu koło oka, tutaj, o, tu, tu. Tu. Bo moje gołębie mają... <clears throat> Zobaczcie się, jaką tu ma bułę koło oka. A ten gołąb był szczepiony ponad 10 razy na ospę. Bo zawsze co roku szczepię, tylko w tym roku nie zaszczepiłem. I proszę zobaczyć, pierwsze miałem chore. Piękny gołąbek, przepiękny samczyk. 2007 rok. Utrzymany, piękny. Olola nerwowy. Pierwsze miałem chore to z krótkich dystansów. Niby 4 tygodnie. To 3 tygodnie się zarażą, to się do wysypania tych krostów. Nie wszystkie mają, niektóre w środku, niektóre na zewnątrz, na głowie miały kaktusy. Później 4 tygodnie, żeby troszkę zaczęło znikać. Założyłem na lot 250 500, przyszły opóźnione i wszystkie 280 i z tej 500 wszystkie kurwa jak kaktusy przyleciały. I zaś 4 tygodnie. A jeszcze gołębie z fum, nie? Z dalekich dystansów, 5 samców i koniec, nie załadujesz już nic.
No i nie ładowałem samców i to 5 tygodni trwało. Później teraz przyszły do formy, w tamtym tygodniu były na 280, bo chciałem sprawdzić. No przyleciały tak fajnie, dosyć w formie, latają dobrze teraz. No i 5 załadowałem na tą 610 i 5 samiczek. Samiczki super, bo 2 tygodnie wcześniej Perpignan 715 km, ładowałem 6, 4 w konkursie. Super, ciężki lot dwudniowy, pod wiater 40 na godzinę, upał ponad 30, spisali się super. Ten mój gołąbek. No i proszę zobaczyć, i ma ospę. I to jest nieprawda, udowodnione na 120%, że gołębie na ospę trzeba szczepić co roku, panowie, co roku. To jest gołąbek 2007 rok. On pokaże obrączkę. Nie wiem, czy będzie widać. A cholera, nie. Coś to dzisiaj jakieś śliski, on jest taki, że o, obrączkę będzie widać. O, lo, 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 to on jest troszkę dziki. Ja nie widzę, bo to jest słońce, ale 142, 142, 188, 2000, nie wiem, czy będzie widać, może troszkę dalej, czy bliżej. Nie wiem, o co chodzi ta kamera. 2007 rok. No niech będzie. Także taka jest sytuacja. Ospa to jest koniec świata. Spieprzony sezon. Przez głupotę zaoszczędzone 50 euro. A tyle pracy poszło na marne, przecież gołąbki. I co? I gołąbki nie mają formy, niby to wyglądają, ale formy nie ma, nie? Ale miałem tyle szczęścia, że samiczki, leciałem samiczkami i samiczki też 3 tygodnie tak spadły z formy, strasznie, ale tylko się dwóm takie 3 kropki, po 3 kropki miały koło ropek, a resztę na pewno w środku. Teraz już im to przeszło. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czekamy. Pamiętajcie o szczepieniu. Są dwa. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Super.
Dwa samce czy?
No samica i samiec. Kampionka, chodź, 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 samiczka. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź.
Są dwie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 co się boicie? O lolo, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Jest rudy. Myślę, że może konkurs będzie miał. Ja się pomyliłem, ale to leciało 10 regionów razem. Lot się okazał głupkowaty, ciężki. Zobaczymy, 6 gołąbków z 10. Szkoda, samczyki załadowałem po tej ospie, jednak słabsze od samic. Czekamy. Jest czarna. Szampionka. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Siódmy gołąb. Chodź, chodź, chodź. No chodź. Chodź, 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 chodź. Super, pięknie. Jos Josen. On jest super, ptak z niego będzie. On taki biedny był chory, tak miał zawalone. Chodź, chodź, chodź. No chodź.
Jego już trzeba było w tym roku nie dawać więcej.
No słuchaj pan, powie, że pan głupie głowie.
A, nie o to, tylko po chorobie to jednak trzeba trochę dojść. On musi dojść do siebie, wie pan to tak.
To dwulatek jest.
No.
Chodź, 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 chodź. Jeszcze jednego dwulatka nie ma. Chodź, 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 chodź. No chodź, wejdź. Już jesteś w domu, masz wakacje. Dziewiąty gołąbek. Chodź, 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 chodź. Szampion. Super. Brakuje jeszcze jednego. Myślę, że za chwilę doleci. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. No chodź. No chodź. Widać troszkę wyjechany. Straszny wiater. Ale sobie dał rady po takiej chorobie.
Witam hodowców. Jest poniedziałek. Jesteśmy w gołębniku wdowców. Gołąbek doleciał dzisiaj, 10, 12:31. Strasznie wychełtany, musiał zrobić milion kilometrów, 1000 kilometrów. Poszedł nie z tą grupą w Normandię na zachód. Tak sobie myślę, może i nie, ale tam też była duża grupa gołębi. 10 regionów razem. Myślę, lot udany. Wczoraj 9 siadło. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, bo to dopiero muszę obliczyć. Dzisiaj będą otwierać zegary. Także tu są moje już wszystkie razem. Asy w formie po tej strasznej chorobie. Myślę także, że jakbym tych samców nie załadował, może bym dobrze zrobił. Bo jednak widzę, że samice były lepsze. Po tej chorobie samczyki jednak przechodziły to bardzo ciężko. Samice miały 3 wysypkę, resztę nie miały, ale formy spadły okropnie przez 3 tygodnie. Także, ale jest dobrze. Są wszystkie w domu, 10 na 10. To jest bardzo dobrze. Było 6000 gołębi, 10 regionów. Gołębie we wszystkie strony, cała północ Francji. To się tak zdaje. To są straszne duże kilometry. Na przykład Normandii. <clears throat> W trzecim regionie, a my to 350 km dla gołębia. Jakby poleciał tam, to później musi wracać 350 km. To nie do pomyślenia. Także gołąbki są w formie, widzę dzisiaj. No ten przyleciał dzisiaj, to trochę spadł z mięśni, wiadomo, tyle kilometrów. Wczoraj do wieczora, no i dzisiaj do południa, no to musiał pięknie polecieć. Także sezon zakończony, z bolączkami, ale zakończony. No trudno, nie zaszczepiłem na ospę i tak jest. Trzeba szczepić co roku, jak wam pokazywałem wczoraj tego mojego samczyka najlepszego turbo. Także życzę dobrych lotów młodych. No i myślę, że będzie sezon udany, ale coś w Polsce zapowiadają złą pogodę. Nie wiem, jak to będzie. U nas sezony zakończone. Teraz się biorę za treningi młodych.
Jesteśmy, jeszcze chciałem pokazać moje szampionki, samiczki. Jesteśmy w gołębniku samiczek. Tu jest moja szybka 704. Tu jest Jansenka. Tu moja szampionka na dalekie dystansy. Super siadała. 3 razy była pierwsza w domu. Tu jest następna samczykiem. Tu jest następna, się chowią, boją się, a ta jest troszkę płochliwa taka, nie? Szablonka. Tu moja szybka. Nie była 2 razy w koszu teraz, bo dostała, przyszła w poniedziałek, się okazało, że się troszkę rozbiła. Ale też dobrze oglądłem i na kołoczka miała chrostkę, nawet nie zauważyłem. Zostawiłem w domu. Tu jest moja szampionka. Idę zaraz. Czarna. Piękna siadała, wczoraj siadła piąta.